Dzień dobry, drogie dzieci. Witam Was ja, Kubuś Puchatek i moi przyjaciele Prosiaczek, Kłapouchy i Tygrysek. Przybyliśmy za Wami z przedszkola. Już wyjaśniamy dlaczego. Po pierwsze, bardzo Was lubimy i nie chcieliśmy się rozstawać. Po drugie, powiemy Wam w tajemnicy, że o naszych przygodach jest wspaniała książka i w dodatku jest to lektura szkolna. Ale na wszystko przyjdzie czas. Poznacie ją w klasie drugiej. W klasie pierwszej to wy sami i wasza pani będziecie przewodnikami po krótkich naszych przygodach. Nasza czwórka będzie towarzyszyła wam w klasie, a ta klasa to już wiecie, Centrum Aktywnej Edukacji. Chciałbym teraz z wami porozmawiać. Odpowiadajcie proszę na moje pytania. Do której klasy chodzicie? Pierwszej A czy pierwszej B? Dziękuję, na pewno zapamiętam. Czy potraficie skakać? Ja tak. To skaczemy razem do dziesięciu. Uwaga, proszę się przygotować. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i wyżej sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Brawo! Oj, oj, trochę się zmęczyłem. Następnym razem przygotujcie wodę do picia. Ja też tak zrobię. Jeszcze raz proszę o brawa. Dla wszystkich. Wszyscy dla wszystkich.
Teraz trochę o klasie. Rozejrzyjcie się uważnie. Czy jest dywan na poranną rozmowę i wesołą zabawę? Czy jest gazetka ze mną, Kubusiem Puchatkiem? Cieszę się. To jest wasze centrum polonistyczno-komunikacyjne. Rozglądajcie się dalej. Czy macie szafki na kredki i bloki? To dobrze. Czy widzicie gazetkę z tygryskiem? Super! On będzie waszym przewodnikiem po centrum artystyczno-ruchowym. Och, niecierpliwi się prosiaczek. Prosi, abyście do niego pomachali. Machamy. Dziękuję wam i przesyła całusy. W klasie prosiaczek ma swoją gazetkę i półeczkę z grami. To centrum językowe. Jest w waszej klasie? Brawo! Kłapouszek czeka cierpliwie. Ależ on ma duże i piękne centrum matematyczno-przyrodnicze. Ma gazetkę i chyba zielone szafki, prawda? Życzę wam cudownych dni. Wkrótce się usłyszymy. Do zobaczenia. Pa, pa. Hej!